Witam w kolejnym odcinku cyklu Zapytaj Lekarza. Dzisiaj Państwa gościem jest doktor Grzegorz Krzyżanowski, urolog. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o bardzo poważnych sprawach, przede wszystkim o męskim zdrowiu. Panie doktorze, z badań publikowanych przez W H O wynika, że na tle innych krajów europejskich mężczyźni w Polsce żyją znacznie krócej. Ta różnica to nawet pięć lat. Za tę sytuację odpowiadają między innymi choroby onkologiczne. Co można zrobić, żeby poprawić tę sytuację?
Obecnie mężczyźni w Polsce od lat, zresztą jest to samo, bardzo niechętnie przychodzą do urologa. Kiedyś tę barierę trzeba było pokonać u kobiet, które nie bardzo chciały chodzić do ginekologa. Mój mentor mawiał zawsze, że najlepszym powiernikiem mężczyzny po pięćdziesiątce, wtedy tak to się uważało, jest urolog. Staramy się, aby tak było, ale tak niestety nie jest. Najprostszą taką przyczyną braku chęci przychodzenia do urologa u mężczyzn jest to, że bardzo duża grupa mężczyzn nie chce się przyznać do własnych schorzeń. Ukrywa to w domu, ukrywa to w pracy i dopiero kiedy partnerka, małżonka zorientują się, że coś jest nie tak, to wtedy za łapę i przyprowadzają do urologa. dziewięćdziesiąt procent mężczyzn pierwszy raz pojawia się w gabinecie przyprowadzonych przez własne żony. I to jest problem, dlatego że choroby onkologiczne, w ogóle choroby związane z układem moczopłciowym zaczynają dotyczyć mężczyzn coraz młodszych. To już nie jest tak, że pięćdziesiąt lat i wtedy pierwszy raz. Są to bardzo różne choroby, nie zawsze są to choroby onkologiczne, ale schorzenia związane z rozwojem cywilizacji, z brakiem ruchu, z, ze złymi nawykami pojawiają się już w bardzo młodym wieku.
Można więc powiedzieć, że mężczyźni zaniedbują profilaktykę. Jakie badania w takim razie powinni zrobić sobie dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziesto- i pięćdziesięciolatkowie? No i starsi mężczyźni.
Dwudziestolatkowie niewątpliwie podstawowe rzeczy powinni wykonać związane z ich przyszłym rodzicielstwem. Mianowicie podstawową rzeczą jest to, czyli wizyta urologa. Stwierdzenie, czy oba jądra są w mosznie, to powinno być wykonane już u noworodków, u najmłodszych dzieci. Ale czasem się tak zdarza, że te jądra w różny sposób zanikają i wtedy, kiedy się zbliżamy do wieku, w których chcielibyśmy mieć własne dzieci, to może być za późno. Dlatego też bardzo wcześnie powinno się udać do urologa celem badania fizykalnego potwierdzającego, czy tak zwane narządy płciowe zewnętrzne są w porządku. Do tego warto by było zrobić U S G i w miarę, w razie potrzeby, badania na zawartość w spermie plemników, na usytuowanie jąder w mosznie i przy okazji zbadanie przepukliny. Z każdym rokiem jest coraz więcej młodych mężczyzn, który ma olbrzymie problemy z uzyskaniem pełnej satysfakcji w odbywaniu stosunków płciowych. Ta satysfakcja, ta, ten brak satysfakcji polega bardzo często na tym, że jest niepełny wytrysk, że jest zbyt krótki czas możliwości utrzymania wzwodu. I to jest kolejny problem, z którym się wstydzą przyjść do urologa, do androloga, a powinni i to jak najszybciej. Kiedy zbliżamy się do czterdziestego roku życia, niezależnie od tego, bo często jest tak, że mężczyźni starsi przychodzą z problemami w oddawaniu moczu i na pytanie, dlaczego tak późno, bo przedtem tych problemów nie było. I to jest podstawowy błąd, dlatego że przy raku prostaty, jeżeli zaczynają się problemy z oddawaniem moczu, dolegliwości bólowe, to najczęściej jest już za późno na to, aby wdrożyć skuteczne leczenie. Dlatego też ta profilaktyka polegająca na tym, że w czterdziestym roku życia, załóżmy, pierwszy raz robimy badania, bo wcześniej nie byliśmy u urologa. I to jest taki katechizm, jak ja mówię do tych moich pacjentów, bardzo prosty. Jeżeli nic się nie dzieje, że jesteś, czujesz się kompletnie zdrowy i nic się złego nie dzieje, to z mojego punktu widzenia urologa powinieneś raz w roku wykonać U S G, wykonać badanie ogólne moczu i wykonać P S A. To są trzy rzeczy nie wymagające specjalnie żadnych specjalnych przygotowań i z tymi badaniami udać się do, do urologa. Badanie U S G Dwa słowa rozpowszechnione bardzo. W tej chwili bardzo dużo lekarzy robi to badanie, ale chciałbym zwrócić uwagę, że badanie ultrasonograficzne jest bardzo dobrym, dokładnym i bezinwazyjnym badaniem, ale w rękach osób, które wiedzą, o co chodzi. Dlatego też ja jestem zwolennikiem, aby badanie U S G układu moczopłciowego, tak zwane urologiczne, wykonywali urolodzy, to znaczy ci, którzy wiedzą, jak to wygląda od wewnątrz, aby badanie U S G kardiologiczne wykonywali kardiolodzy, aby badanie ginekologiczne U S G wykonywali ginekolodzy, bo nie negując tego, że wszyscy doskonale znają się na tym U S G, to jednak takie badanie przesiewowe, ogólne, bardzo proszę, niech to będzie w rękach wszystkich możliwych osób. Natomiast bardziej szczegółowe badanie, moim zdaniem, powinien wykonywać ten, kto naprawdę robi to długo i wie, jak to wygląda z drugiej strony, to znaczy od strony stołu operacyjnego na przykład.
Te badania, o których pan doktor wspomniał, powinni wykonywać wszyscy mężczyźni? Czy są też jakieś szczególne wskazania, na przykład podobne choroby w rodzinie albo jakieś predyspozycje?
No właśnie, właśnie. Teoretycznie nie ma stu procent potwierdzonych przypadków genetycznego uwarunkowania nowotworów układu moczopłciowego, nerek, pęcherza, prostaty. Ale jeżeli w rodzinie występuje choroba nowotworowa, zwłaszcza choroby związane z moją dziedziną, to z obserwacji wynika, że brat, syn, wnuk powinni być szczególnie uwrażliwieni na te nowotwory i znacznie wcześniej badać się, żeby móc wyprzedzić rozwój choroby nowotworowej. Zdarza się bowiem bardzo często, że dziadek miał raka, syn miał raka, wnuk miał raka prostaty i tak to niestety jest. Najbardziej podstępną sprawą w tych nowotworach, zresztą jak we wszystkich, jest właśnie brak, brak objawów, brak dolegliwości, brak jakichkolwiek oznak choroby.
Już wiemy, że badać powinni się wszyscy mężczyźni, a wiemy, że ta pierwsza wizyta u urologa to wcale nie po czterdziestce, tylko znacznie wcześniej. A te badania profilaktyczne, z jaką częstotliwością trzeba je wykonywać? To raz do roku, raz na pięć lat, raz na dziesięć?
No nie, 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 nie. To jest y, Ponieważ badanie ultrasonograficzne, badanie ogólne moczu, czy też pobranie krwi na, na P S A nie jest specjalnym obciążeniem, żadnym właściwie nie jest obciążeniem. W związku z tym, moim zdaniem, raz w roku takie badania powinno się zrobić. Mam wielu y, takich pacjentów, którzy regularnie od lat te badania wykonują. Do tego wszystkiego istotne jest również to, aby nie zapominać o tym, że jest się facetem, że ten facet powinien być jak najdłużej sprawny, jak najdłużej zachowywać swoją witalność i tym bardziej powinno się często odwiedzać tego powiernika, o którym na początku mówiłem, którym jest urolog. Bo czasem bywa tak, że małżeństwo nie może mieć dzieci. I z reguły tak w jakimś tym polskim umyśle jest poukładane, że to na pewno jest wina kobiety. Otóż okazuje się, że nie jest to prawda. Że bardzo często to mężczyźni zawalili w młodości sprawę i mają w związku z tym problemy. Dlatego też warto się badać, warto odwiedzać urologów i warto dbać o siebie po prostu.
Mhm. Wspomniał Pan o tym, że to zwykle kobiety przyprowadzają swoich tak. mężczyzn do gabinetu. Proszę mi powiedzieć, jak tych naszych ojców, mężów, partnerów namówić na taką wizytę?
Pytałem o to, o to te panie. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, natomiast perswazja niewiele tu daje. Po prostu te panie brały za łapę i przyciągały.
Czyli rozwiązania siłowe, tak?
Rozwiąza- rozwiązania siłowe albo w domu jakieś straszne ograniczenia i, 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 i przyprowadzają. Mało tego, są na tyle dyskretne, że pytają, czy mogą zostać przy tym. Ale co się okazuje, że na proste pytania zadane mężczyznom, jakie leki bierze, od razu się ogląda za, za żoną, bo on biedny mówi, no dwie czerwone, jedną żółtą, no koniec. Przychodzi żona i wie, jakie ma ciśnienie, ile razy w nocy wstaje yy, zrobić siusiu, jakie tabletki bierze, o której godzinie. A mężczyźni po prostu sieroty Boże.
Czyli można powiedzieć, że zdrowie mężczyzn w, w rękach kobiet.
W rękach kobiet.
Dziękuję za wspaniałą rozmowę, panie doktorze, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Zapytaj lekarza.
Dziękuję ślicznie.